Poważny ochraniarz. Zamieniłem się.
Dobra, przeszkody są gotowe, a najważniejsze, że nie ma tutaj taty. Zerknij tylko, czy nie idzie. Poszedł? Dobra, to wracaj. Wiesz, za popite często mamy problemy.
Tak, to do pracy.
No to zaczynamy. Hop. Tum, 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 tum. I dalej tum, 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 tum. Oj. Teraz super. Mega trudny poziom i skok.
No, to była mała rozgrzewka, a teraz można iść do pracy.
A teraz będzie super gra. Raz, dwa, trzy, zaczynamy. I hop. Aha. Turut. I ostatni hop. Ła. <laughs> Ha, fajnie.
O, chłopaki! Co to było? Nie wierzę swoim oczom. Ja chyba coś tam widziałem.
Co my tutaj ćwiczymy?
Ćwiczymy.
Ćwiczymy bicepsy.
Nie, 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 nie. Ja widziałem coś małego. Widziałem takie coś bardzo małego jak twoja ręka. Nie takie małe jak twoje handle albo te bicepsy. To było coś takiego bardzo, bardzo małego i kolorowego.
Ale co, popit? Są u nas zabronione.
Dokładnie, zgadza się. Zabronione. A ja właśnie jednego widziałem. Przyznajcie się, trzeba jak najszybciej pozbyć się go z domu.
Ale do czego mamy się przyznać? Nic tutaj nie mamy. Wyobrażasz sobie jakieś różne rzeczy.
Tylko mi się wydawało?
Tak.
Aha, to nic dziwnego. Zamówiłem taką fajną rzecz. Już zaraz wam pokażę, co to.
Tato, a co to jest?
To skaner przeciwko popitom. Teraz bez problemu je wszystkie znajdę. Pokaże mi, gdzie znajdują się popity. Ha, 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 ha. A, wiedziałem. Okłamałeś mnie, jest tu.
Oj, tata, nie kłamałem, ja po prostu zapomniałem ci o nim powiedzieć. Jest tutaj, proszę.
Zabierz to coś ode mnie. Dobra, dobra, wystarczy. Schowaj to od razu. Nie pamiętasz, że mam alergię na popity? Wystarczy sekunda i od razu źle się czuję. Zaraz wracam. O, tak, tak, dawaj tutaj. Wyrzucimy go do kosza na śmieci. Uważaj! Dawaj, dawaj. O!
Płoń gorącym płomieniem! Okropny popicie! Uff, to przez ciebie dostałem alergii. Mówiłem ci, żeby nie trzymać tego czegoś w domu. Idę to wyrzucić.
Oj, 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 ma skaner na popity.
Czego się boisz? Popita tu nie ma.
Nie no, wręcz przeciwnie, trzeba się bać, bo mam jeszcze ukrytego jednego popita.
Ale jesteś przebiegły. Dobrze go ukryłeś?
No jasno, ukryłem go tak dobrze, że nikt go nie znajdzie.
A o czym przed chwilą rozmawialiście? Co ukrywacie?
To nie ja, to mój nauczyciel.
Tak, tak.
Ukrywa odpowiedzi na test, ukrywa, żeby ich nikt nie znalazł. Tak.
Mhm.
Cała klasa szukała, ale nikt nie znalazł.
A mnie wydawało się, że jest tu ukryty gdzieś jeszcze kolejny popit. No dobra, ja idę teraz do pracy, a wieczorem wrócę do domu ze skanerem i on pokaże mi, gdzie są ukryte. Powie mi, co gdzie jest. Przeprowadzimy skanowanie całego domu. I tak, jeśli popit niechcący się gdzieś pojawi, schowa albo niechcący się ukryje, to ja go na pewno znajdę.
Ojej, dzisiaj wieczorem dostaniemy karę.
Czemu od razu karę? No wiesz, niby dobrze go ukryłem, ale nie wiedziałem, że ma skaner.
Tam?
No, ten popit skaner to... No cóż.
Super. Szkoda, że tata go dzisiaj zabierze.
Tak, tak, zabierze go. Chyba że ukryjemy go w jakimś bezpiecznym miejscu.
A co to za miejsce, w którym nawet skaner Popit go nie znajdzie?
Właśnie. A co jakby ukryć tego popita w jakimś najbardziej widocznym miejscu?
O co ci chodzi?
Dobra, chodź ze mną, zaraz ci wszystko pokażę. Słuchajcie, wpadłem na taki super pomysł. Koniecznie napiszcie, czy podoba wam się ten pomysł. I zostawcie lajka, ok? Kto zostawia lajka, jest fajny. Dobra, będzie super.
No dobrze, poranna kawka i do pracy. Och, i po problemie. Swoją drogą alergię na popity to nie żarty. A ta głupia zabawka była już bardzo blisko. O, przyszli.
Tato, a jak działa skaner na popity?
Aha, skaner na popity. O, to przełomowe naukowe osiągnięcie, warte bardzo dużo kasy. Ale ważne, żeby ci, którzy mają alergię na popity, mieli je przy sobie i widzieli, gdzie te okropne rzeczy się mogą skrywać. Żeby dokładnie widzieli, gdzie są te paskudztwa.
Co w tym zabawnego?
Nic, nic.
Powiedziałem coś śmiesznego?
Naprawdę nic.
Super wynalazek. A te wasze popity to taki nonsens, którego nikt nie potrzebuje. Po co to komu? Jakie korzyści daje dzieciom?
Tak, tak, bezużyteczne. Jak w ogóle można się tym bawić? Tak.
Dokładnie.
Jak to bezużyteczne?
A?
Tak, racja, bardzo bezużyteczne.
Tak, tak.
Po co nam coś takiego?
No tak, ciągle to powtarzam. Dobrze, że w końcu zrozumiałeś. To prawdziwa mądrość życiowa. Pamiętaj, popity to jest niepotrzebne. Tyle. Nie mam czasu dokończyć kawy z wami. Wylejcie to proszę, a na mnie już czas, muszę iść do pracy. O, jakoś dziwnie się czuję. Wstałem i od razu zakręciło mi się w głowie. Nie tylko kręci mi się w głowie, ale też całe ciało mnie swędzi. O, oj, no dobra. Chyba czas do pracy. Wy też coś takiego czujecie?
Nie, u nas wszystko okej.
Ze mną jest coś nie tak.
Wow, tak szybko to zadziałało?
Tak, alergia na popit.
No tak, wpadłem na pomysł, jak go ukryć. Ale teraz on przez cały dzień będzie wpływał na to, jak się tata czuje.
Ojojoj, mam nadzieję, że się nie rozchoruję.
Mam zawroty głowy. Co to jest? Co to za swędzenie? Ha? Co to jest? O! O! Co to niby ma być? Wyskoczył mi gigantyczny pryszcz. Bleh. I jak mam go wycisnąć? To nie działa. Już dwa? Co mam zrobić? Wielkie, kolorowe pryszcze. Skąd one się wzięły? Raz, dwa, trzy, cztery. Ojoj, muszę pilnie zamknąć drzwi.
No a gdzie jest tata?
O, tu jest.
Mhm. Co on tam robi?
Oj, oj, oj. Co to niby ma być? Poważny ochraniarz. Zamieniłem się w chodzącego popita.
Tata, wszystko z tobą w porządku?
Tak, wszystko okej. W porządku, potrzebuję dosłownie minutki. Okej. Jakiej minutki? Co się ze mną stało?
Czas do pracy, tato. Spóźnisz się.
Muszę się jakoś wydostać do pracy. Tak, żeby Dawid i Artur mnie nie widzieli. Zakryję się ręcznikiem, tak jakbym wycierał głowę.
Wszystko okej z tobą, tato?
Tak, wszystko świetnie, wycieram teraz twarz, nie podchodźcie. Nie zbliżajcie się do mnie. W porządku?
To było trochę dziwne.
A może alergia się zaczęła?
Może tak.
No tak, popitowa alergia. Czy ktokolwiek kiedykolwiek spotkał się z alergią na popity? Myślałem, że każdy rodzic, każdy tata i mama ją mają. Tylko zdjęcia. Same zdjęcia i żadnego rozwiązania. Żadnego sposobu. Jak tu wyleczyć tą chorobę?
Tato, co tam?
Tato!
Wszystko w porządku. Okej. W sumie to nic tutaj nie jest w porządku. Nie mogę cały dzień w pracy chodzić z ręcznikiem przecież. No tak, ale w pracy założę maskę. Chłopaki, przyniesiecie mi proszę maskę? Jest gdzieś na dole, proszę.
Jasne.
Przynieście, a ja będę w łazience. Co to za koszmar. Strasznie to wygląda. Okropieństwo, żeby ktoś, kto nienawidzi popitów, sam stał się popitem.
Ciekawi mnie, po co mu maska.
A może się boi, że zarazi nas alergią popit?
Skąd mam wiedzieć? Tata, przynieśliśmy.
Okej, to podajcie mi ją, tylko ostrożnie.
Proszę bardzo.
Dziękuję. To moje zbawienie. O proszę.
Nie, no nie, ani trochę lepiej. Tylko połowa twarzy zakryta. Potrzebuję minimum dwie maski. Chłopaki, przynieście mi jeszcze jedną maseczkę.
Co? Potrzebuję drugiej? Dobra, dobra, już przynosimy. Potrzebuję drugiej maski, zastanawiam mnie po co. Mamy ją.
Dobra, dobra, ostrożnie, podajcie mi ją tutaj. Dzięki. Hehehe. Będę niczym ninja. Masz bilecik? Hej, dokąd idziesz bez płacenia? No tak. Co jest nie tak z moją twarzą? Nic, wszystko w porządku. Po prostu ci się wydaje. Wydaje i tyle. To wygląda okropnie.
I co, słyszysz coś?
Nic nie słyszę.
To mnie na pewno nie uratuje. No tak. Od razu widać, że coś jest nie tak ze mną.
Widocznie nie czuję się zbyt dobrze.
A co ze mnie za strażnik? Chyba pracujesz w cyrku, ochraniasz w cyrku. Wtedy by się mnie bali.
Jak ty w ogóle wpadłeś na pomysł, że ukryjesz popit na głowie taty?
Artur, Dawid. Chłopaki, tylko się nie bójcie. Wyjdę, ale musicie być gotowi na to, co zobaczycie, dobra? W porządku?
Tak, tato, wyjdź. Gotowi jesteśmy.
Dobra, chłopaki, wychodzę, tylko ostrzegam, niczego się nie bójcie, okej?
Jest w porządku, wyjdź.
To wygląda tak. Sprawa jest taka, że rano czułem się trochę nie za dobrze, a potem zobaczyłem, że nie jestem zbyt zdrowy, niestety. Nie do końca wiem, co to. Tak czy siak, cokolwiek to jest, to wszystko jest w porządku.
No dobra, dobra, chodź.
Tylko się nie wystraszcie.
A, to potwór Popit.
Potwór popit!
Ej, jaki potwór!
Aaaa!
To ja! Stop, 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 czekajcie! Rozumiem, że nie wyglądam jak ja. W końcu nigdy nie lubiłem tych popitów, a teraz sam stałem się jak popit. Ale to ja!
Jaki ja?
Jak to kto ja? Zobaczcie! To ja!
A, to ty, tato. Ja myślałem, że to jakiś straszny klaun popitów. Z cyrku popitów.
No dobra, nie wiem, co się ze mną stało, ale przez to coś na twarzy Na pewno stracę pracę. No, nic strasznego. Najwyżej będę pracował w cyrku.
Jak to w cyrku?
No, może nie w cyrku, ale wiesz, ale powiedzą mi, że mam pracować jako ochroniarz w wesołym miasteczku. Ale teraz mało prawdopodobne, żeby mnie tam wzięli. Będę pracował jako klaun.
Wiesz co, to wyglądasz nawet w sumie trochę młodziej, nawet odmłodniałeś.
Modnie?
Tak.
Nienawidzę popitów, to jest prawdziwa tortura. <laughs>
Tato, coś wymyślimy. Artur, chodź tu.
Co tu można wymyślić?
A może jak zdejmie czapkę, to popit przestanie na niego wpływać.
Nie wiem, ale co nam zostaje zrobić? Spróbujmy. Tato, a może po prostu nie idź dzisiaj do pracy?
Tak, zdejmij to wszystko.
Zdejmij mundur.
Teraz w ogóle mnie nigdzie nie wezmą.
No dawaj, tato.
Rozbieraj się.
Zdejmij to.
Czemu? Chcę zostać w tym mundurze chociaż chwilę dłużej.
Nie.
Bo potem nie będę go już mógł założyć. Będę go musiał oddać, jak skończę pracę w tym miejscu.
No dawaj.
Nie, zdejmuj szybko.
Zdejmij, a potem pogadamy.
Zostawcie mnie w spokoju, pozwólcie mi siedzieć i być smutnym. Co się ze mną stało? Oj, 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 oj. Ech. Oj. Widzieliście? Wydawało mi się, że leżał tutaj popit. Ale w domu ich nie ma. Prawda?
No tak, gdzie byśmy w domu znaleźli popita?
Oprócz ciebie.
<laughs> Z wyjątkiem mnie. No dobra, dzięki za wsparcie. Jakimś cudem jest mi lepiej. Poczułem się jakby lepiej. Przestało mnie swędzić. <laughs> Wow! O, o.
Klasa.
Naprawdę?
Tato, wyzdrowiałeś.
Tak, i co teraz zrobić z tym popitem? Trzeba go gdzieś ukryć. Tak, żeby był dalej od taty i tak, żeby go ten skaner nie wykrył. Gdzie by go dać?
Tak, to już prawie koniec. W porządku. No co, przyjaciele, może napiszcie mi w komentarzu, co takiego się wydarzyło i kto mi to zrobił, że zostałem popitem. Człowiek popit. Napiszcie i koniecznie zostawcie lajki.
I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll. I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, so famous, number one desirable.